Dzisiaj przedstawię Wam trzy sposoby, w których można się wybić na YouTube. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie łapeczki w górę. Pierwszym sposobem jest to, że jak jest coś popularne, to ty to nagrywasz. Już mówię, o co chodzi, a chodzi o to, że jak ja się wybiłem, to moim najpopularniejszym filmem jest film na TikToku. Tak, wejdźcie sobie, sprawdźcie, proszę bardzo. Ale teraz na przykład jest bardzo popularny Country Balls, więc no, nie wiem, ja, ja widzę takich filmów po pięćdziesiąt codziennie, bo lubię przeglądać sobie YouTube. Dobra, przesadziłem, z jakieś dwadzieścia, ale co was to obchodzi? No i właśnie, jak będzie na przykład za rok popularny, nie wiem, no daby, ale nie będą, no, no na, na przykład to wtedy nagrywacie o tym, nie? I to jest łatwy sposób. Ja właśnie tak nagrywałem o TikToku, z filmu z TikToka i właśnie tak się wybiłem. Kolejny sposób, no już możecie się domyślić. Uff. Robienie YouTube Shorts. Tak, to jest najlepszy sposób, żeby się wybić, bo no po prostu musicie używać popularnych dźwięków i musicie mieć jakąś kreatywność. Yy, no. Ja, moje shorty takie mają dużo lajków, ale teraz mają mało. Yy, dobra, więc no. Przykład taki, że yy, na przykład, yy, że zgadnij, czy umiesz takie coś rysować. Poziom haker, nie wiem, mam to gdzieś, poziom debil, mam to gdzieś, poziom, dobra, dupa poziom i nawet, na, no i później odkrywacie telefon, w sensie, no wiecie, macie czarny e, taki ekran i odkrywacie telefon i to wtedy wiecie, widać to, nie? No i potem szukają ludzie i wam piszą komentarze i wtedy częściej jesteście na głównej, nie? Więc to jest też dobry sposób. Ale ja już nie przedłużam i lecimy do trzeciego. Trzecie jest takie nietypowe, bo trzecie polega na tym, że po prostu... <coughs> Sorry. Trzecie polega na tym, że robisz mega zmontowane filmy, yy, albo po prostu nie mają one zagłuszeń takich, nie masz ciągle wstawkę masz, to jest no trochę co jakieś minutę wstawkę. Yy, no więc no i słuchajcie tego, że to bardzo dużo te filmy mają wyświetleń, fajne miniaturki, tak, dwa w jednym mówię, fajne miniaturki trzeba robić, tak jak zobaczcie sobie na, na przykład, poszukać, po prostu <coughs> Weźcie, włączcie od popularnych, popularne na, na moim kanale i sobie tam od popularnych moich filmów poczekajcie miniaturki, nie? No fajne, robię miniaturki. Yy, Opiszcie w komentarzu od jednego do dziesięciu i zasubskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczki w górę, a to były trzy porady, jak wbić się na YouTube. Bye!